Witamy Państwa z padoku, a naszym gościem jest Aslan Kardanow. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Aslan, tak trochę liczyłem, bo był Navajo programowym faworytem, że może porozmawiam ze zwycięzcą. Niestety skończyło się na ostatnim miejscu. E, powiedz, jak wyglądał ten wyścig, dlaczego troszkę gorzej mu poszło niż poprzednio?
No bo to od razu widać po ojcu, bo to po Ikosie jest, a po Ikosie, jak wszyscy wiedzą, bardziej na dystans. On potrzebuje dystansu, bo nie ma szybkości takiego. Po trzydzieści trzy może dookoła chodzić, ale nie po, nie po dwadzieścia dziewięć.
Za chwilę pojedziesz na koniu arabskim od trenera Borkowskiego. Tutaj jest szansa na lepszy wynik. Jak to oceniasz?
Mam nadzieję, że tak. Mam tam, no jak powiedzieć, no ma duże szanse. Mam tylko do ogrania ode mnie ze stajni jednego konika.
A w której stajni teraz na stałe jeździsz?
Na stałe na razie współpracuję z Emilem Zaharievem, z trenerem, a dalej zobaczymy, jak to będzie.
E, właśnie, jesteś kandydatem dżokejskim. Powiedz, ile tych gonitw ci brakuje do tytułu dżokeja?
To jest dobre pytanie, bo nie wiem.
Nie wiesz, ale tak plus minus?
Nie wiem, nie liczyłem nigdy, nie liczę, ile wygrałem mam.
Ale ten tytuł dżokeja to na pewno jest coś, co chcesz osiągnąć, co jest dla ciebie ważne.
To nie jest zbyt takie ważne dla mnie. Ważne, że jeździć można więcej. Jak minus masz, to możesz więcej jeździć. Ale jak przyjechałem, to po prostu nie miałem, miałem trochę wady z tym batem, ciężko mi było ogarnąć się. Niestety, jak przyjechałem, to nie miałem mamusi. Musiałem samemu wszystko robić i dosiady i szukać i nadal to robię.
E, powiedz, od ilu lat już jesteś w Polsce? W którym roku do nas przyjechałeś?
W dwa tysiące czternastym roku w grudniu przyjechałem tu.
Powiedz e, też troszkę o sobie, o rodzinie, skąd e, pochodzisz, bo tam w Rosji jest e, dużo tych e, republik. E, wspominałeś o mieście Nalczyk i o tym, że e, ludność tam no, są nazywani Czerkiesami, tak jak trójkoronowany konie od trenera Janikowskiego. G- jaki to jest kraj?
Tak, to jest Kabardino-Balkaria, Kaukaz, w Nalczyku jestem. To jest Czerkies. Normalnie to jesteśmy Czerkiesami, tam jak jeszcze przed wojną tam po prostu rozdzielili nas trochę. Ja mam wujka trenera, dobrze mi szło to też tam, ale chciałem spróbować, jak to jest za granicą jest. To przyjechałem tu, przyjechałem na trzy miesiące, zostałem na dziewięć lat. Także jestem zadowolony z tego powodu. Mam żonę, mam rodzinę tu i dobrze mi.
Żona jest Polką?
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Jakby nie żona, to jakby teraz by mnie tu nie było na pewno.
Mówiłeś, że wujek był trenerem, trenował e, folbluty, tam zaczynałeś. Na jakich torach zaczynałeś swoje jazdy?
Zaczynałem w Nalczyku, potem w Piatigorsku, no wszędzie w Rosji jeździłem, na wszystkich hipodromach, dwanaście hipodromów. Zaczynałem jako trzynastolatek.
Jako piętnaście lat pierwszy raz derby pojechałem. Dobrze.
No to zaczynałeś jako takie cudowne dziecko, można powiedzieć, trzynaście lat, od razu w młodym wieku derby. Natomiast wydaje mi się, że twoja kariera tak troszeczkę faluje, że są takie okresy, kiedy więcej wygrywasz, później troszeczkę znikasz, później znowu się pojawiasz i jest nieźle, zmieniłeś wielu trenerów. Czemu tak się dzieje?
Bo jak się mówi, trzeba się uczyć, trzeba zmieniać, bo to czasami na dobre wychodzi. A jak powiedziałem, że użeniłem się i to mi dobrze to zrobiło i naprawdę mi żona dużo w czym pomaga, i psychicznie, i charakterem, i bo ja mam charakter nie za dobry trochę, jak wszyscy wiedzą, mnie dobrze znają. Bo trochę tak, że miałem, mam takie pauzy czasami, mam dobrze, ale teraz już będzie lepiej.
Zaskoczyłeś mnie bardzo pozytywnie, bo bardzo mało osób ma taki samokrytyczny stosunek do siebie, że po, potrafiłeś powiedzieć, mam trudny charakter, ale widzę, że to idzie wszystko w dobrym kierunku.
Tak, nie, to nie ukrywam i to nie, nie ma po co ukrywać też, to nie ma coś wstydliwego. Po prostu jak masz charakter ciężki, to naprawdę ja wiem, jaki mam charakter i mnie ciężko znieść. Czasami jak wagę robię, to najbardziej. I to na żonie mojej się odbija, ale moja żona naprawdę jest świetna i charakter i po prostu mnie we wszystkim pomaga i wspiera mnie.
U skoczków e, mówiło się tak, że jak ktoś się ożeni, to skacze kilka metrów krócej, bo u dżokejów było odwrotnie, że więcej. Powiedz, e, jakie do tej pory twoje największe osiągnięcia masz na koncie tutaj u nas e, pozagrupowe, wygrane wyścigi?
Tak, Alkalezja Cup. Pierwszy rok jak przyjechałem, to od razu Alkalezja Cup wygrałem u pana Głowackiego na Muzahimie. I potem właśnie teraz jadę na Arabię u Michała Borkowskiego, Kurier. To był najwspanialszy koń w mojej karierze. To był po prostu niesamowity koń i dobrze jest.
To był taki folblut z Golejewka po Nowogródku, o ile dobrze pamiętam, dosyć szybki, tak?
Tak, tak, tak. I to naprawdę mały konik, ale z dużym sercem. No to właśnie na nim mi bardziej było widać, jak znany jestem z tym batem trochę, bo on tylko od bata oddawał niestety. Ale z tego powodu po prostu i osiągnęliśmy dużo.
A powiedz, u którego trenera najwięcej czasu spędziłeś podczas tego pobytu w Polsce?
Kozłowski, Janusz Kozłowski. On mnie bardzo dużo czemu się, dużo czemu nauczył w wyścigu. Trochę wytrzymałości psychicznie, bo ja zawsze byłem taki, że ruszam i jadę, nie gonią mnie. A on mnie dużo czemu nauczył. Ale najlepiej, ja powtarzam i mówiłem i będę mówił, najlepiej się jeździł Michała Borkowskiego. Bo u niego po prostu on, jak już jeden raz pojedziesz, on ci mówi, że po prostu on cię nie daje sztywnej dyspozycji. A jak znając życie, to niektórzy trenerzy dają sztywną dyspozycję i boisz się po prostu zrobić inaczej, bo wyjdzie i tak źle, i tak źle. No to nie wiem. Lepiej jeśli jeździć na u Michała, bo jest spokój.
Jak jeden raz zepsujesz, zepsujesz wyścig, bo to ka- każdy jockey, bo druga szansa na pewno masz, a u innych trenerów tego nie masz. To jest szkoda i o młodych jeźdźców też chodzi to.
A gdybyś miał, Aslan, ocenić e, siebie jako dżokeja, to co jest twoją mocną stroną, a co troszeczkę gorszą?
Ja mam mocny, mocny taki trochę, jak powiedzieć, to mocną jazdę mam. Ja nie, ja nie mogę delikatnie jeździć, bo to nie dla mnie, bo to nie wiem. Ja zawsze wysilam, wysilam się na tym koniu i zmuszam go do niemożliwego.
Aha. E, powiedz, jak e, z wagą, na ile w tej chwili możesz e, pojechać w wyścigu?
No w tym chwilę, no nie robię wagę tak za bardzo, bo mam, wiem, że mam na pięćdziesiąt siedem zawsze. Ale robię cały czas, bo to ja muszę na pięćdziesiąt pięć robić, na pięćdziesiąt sześć muszę robić, na każdą wagę muszę robić.
E, Bardzo dużo pokazało się tutaj twoich kolegów jeźdźców e, z Kirgistanu w ostatnim czasie. Sabatbekow już wyjechał do Niemiec, teraz sporo wygrywa Bolot, e, Sanżar Abajew jest e, liderem. E, Powiedz, jak oceniasz e, tych Kirgizów? To dla ciebie taka dodatkowa motywacja, żeby tutaj z nimi walczyć i jeszcze się rozwijać?
Żadna. U każdego swoje, ale jak masz konia, jak masz konia, to każdy jest dobry. Jak nie masz konia, to Dettoriego wsiągnij i tak nic nie zrobi.
No zgadzam się z tym. A powiedz właśnie, jeżeli chodzi o wyścigi zagraniczne, Dettori w tym roku e, kończy. Przez lata, jak obserwowałeś, to który jockey ci się podobał, którego e, ceniłeś, z którego mogłeś sporo wyciągnąć, e, wzorować się na nim?
André De Vries z Niemiec. To jest bardzo inteligentny człowiek i bardzo ma dużo spokoju, dużo jakiego nic nie był. I w dżokejki jego nigdy nie słychać, tego człowieka, po prostu on mnie kiedyś zwrócił uwagę, bo my zawsze się śmiejemy, tam krzyczymy coś tam. On mnie kiedyś zwrócił uwagę, chcesz być dobrym dżokejem, zachowuj się dobrze.
E, właśnie, bo ty jeździłeś w Rosji, zaczynałeś jeździć w Polsce, ale z tego widziałem, że trochę chyba jeździłeś e, w Czechach, bo tam widziałem cię w wynikach, w Niemczech też byłeś. Powiedz, gdzie wyjeżdżałeś za granicę?
I ta w Pizę jeździłem, w Livorno jeździłem, w Czechach i w Niemczech.
Aha. E, Tam e, były wygrane wyścigi w Niemczech i we Włoszech e, i w Czechach?
W Niemczech miałem, w Niemczech wygrałem, ale w Czechach zawsze byłem w płatnym miejscu. Tam, nie wiem, najdalej, no wypada dwa razy albo trzy razy wypadłem z płatnego miejsca, a resztę byłem zawsze drugi, trzeci.
A we Włoszech jeździłeś tylko na treningach, czy też e, w wyścigach?
Nie, my jeździliśmy z Czech do Włoch i tam jeździłem i najlepiej się jeździło we Włoszech, bo tam naprawdę jockeye są niesamowity, miły i dobry i jak jeździsz w wyścigu, nikt nie krzyczy, nikt, wszystko, wszystko na spokojnie.
Aslan, mamy informację, że dżokeje już muszą wychodzić na tor, więc cię zwalniamy. Życzymy sukcesów, żeby to się wszystko w twojej karierze uspokoiło i dobrze e, potoczyło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zachęcam, żeby obejrzeć więcej wszystkie wyścigi w Polsce na jednym kanale YouTube Toru Służewiec.